Kto będzie pchał tę naszą furę? Chłop jakiś? Może jednak baba? Doktor Duda. Doktor Ogórek. I tylko Komorowski, hrabia. I czoła wciąż zroszone potem, i dla ojczyzny wciąż na warcie. Ciekawe, jak tam z Palikotem? Też ma doktorat? Czy jest w trakcie? Gdy patrzę, oczy mi się cieszą i rośnie w nich Rzeczpospolita. Mikke wygląda jak profesor, więc jego już nie będę pytał. Na koniec spuszczę z tonu nieco, bo śmiech mnie kusi, jak co roku. Same doktory. Niech się leczą też same, a nam dadzą spokój.